Z Ewangelii według świętego Łukasza. A on podniósł swoje oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni ubodzy, bo wasze jest Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz jesteście głodni, bo zostaniecie nasyceni. Błogosławieni teraz płaczący, bo śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie gardzić wami będą, gdy was odsuną od siebie i znieważą, gdy z powodu Syna Człowieczego odrzucą wasze imię jako złe. Zacznijcie w takim dniu cieszyć się i skakać z radości, bo oto w niebie wasza nagroda wielka. Przecież tak samo wasi przodkowie czynili z prorokami. Natomiast wam, bogatym, biada, bo już macie swoją pociechę. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, bo głód cierpieć będziecie. Biada, którzy teraz się śmiejecie, bo smucić się będziecie i płakać. Biada, gdy wszyscy ludzie dobrze o was mówią, bo tak samo wasi przodkowie czynili z fałszywymi prorokami. Zanim Jezus wypowiada błogosławieństwa, ewangelista mówi, że podnosi swoje oczy na swoich uczniów. Jezus, który patrzy, Jezus, który dostrzega, Jezus, który widzi ciebie. I dzisiaj stawia nam pierwsze pytanie, w jakim kierunku ty patrzysz, na co patrzysz w swoim życiu. I zaprasza nas w tym słowie, abyśmy zwrócili nasz wzrok na Niego, ponieważ On cały czas patrzy na ciebie, ale też On chce pokazać nam swoją Bożą perspektywę na nasze życie, na to wszystko, co przeżywamy. I Jezus w Ewangelii Łukasza czterokrotnie mówi błogosławieni, a zatem szczęśliwi. Jego perspektywa na twoje i moje życie to jest obietnica życia szczęśliwego, życia w obfitości, życia właśnie w pełni błogosławieństwa. I może by wydawać by się mogło, w jaki sposób można być szczęśliwym, gdy jest się ubogim, gdy jest się głodnym, gdy się jest płaczącym. Po pierwsze, jeśli zaprosimy do tego doświadczenia Jezusa i Jego perspektywę, to możemy być do Niego podobni. Przeżywając z Nim to doświadczenie, On chce też nas upodabniać, byśmy stawali się jako uczniowie podobni do Niego. Ale też nasz Bóg jest Bogiem, który odmienia nasz los. I On jest także tym, który chce przemieniać to, co jest smutne, w obfitość, także tutaj na ziemi, ale przede wszystkim w perspektywie nieba, do której dzisiaj zaprasza, abyśmy podnieśli wzrok. Byśmy nie patrzyli tylko na to, co jest tu i teraz, ale patrzyli na obietnice, które On ma, właśnie nie krótkotrwałe, ale wieczne. Obietnice doświadczania królestwa, doświadczania obfitości, doświadczania radości, które są dla każdego z nas. I właśnie W takim kontraście do czterokrotnego błogosławieństwa, które wypowiada w Ewangelii Łukasza, słyszymy 4 razy biada, ponieważ jakieś krótkotrwałe doświadczenia, czy to śmiechu, czy sytości, no właśnie mogą nam przysłonić tą ostateczną perspektywę, można by powiedzieć metę, o której Jezus mówi. Dlatego dzisiaj w tym słowie On zaprasza Ciebie i mnie, byśmy spojrzeli dzisiaj na nasze życie nie tylko właśnie z perspektywy jakichś krótkotrwałych doznań i uciech, ale z perspektywy Jego spojrzenia, Jego obietnic, które są wieczne i które są dla Ciebie i dla mnie na dzisiaj, niezależnie co przeżywasz. A zatem spojrzyj dzisiaj na swoje życie tak, jak widzi je Jezus. Spojrzyj na siebie jak na błogosławionego i na swoje życie z perspektywy dłoni Boga.